Elo, z tej strony ja, bot jeden hulajnoga i pokażę wam dzisiaj tego oto wana, którego widzicie na kadrze, bo y, ja go kupiłem w mrówce za prawie trzy dychy. I zostawcie lajka i subskrypcję. I w ogóle ym, to jest taki van Volkswagen, stary Volkswagen. Otwiera się tu, a tu nie, bo nie ma. Ale za to przecież to jest mikrobus. A jak były te Volkswageny, to silniczki swoje miały z tyłu. I spróbuję, o, i spróbuję wam coś powiedzieć o nich. A w środku wygląda, czekajcie, ostrość. O, patrz. Patrzcie, mikrobus. Ten zderzak poobijany przeze mnie już. On ma ten, ten napęd, że... I pokażę wam, jak on jedzie. A w ogóle, patrzcie na to, czekajcie. To jest samochód bezfirmowy, że nie ma firmy produkcji. I, i dziewięćdziesiąty, znaczy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim rok Volkswagen Classic Bus, skala jeden na trzydzieści. Jakaś jest tu firma. Made in China. Tu można normalnie samemu rozkręcać. I teraz wam, a w ogóle wbijajcie na odcinek wczorajszy, który się pojawił. To jest właśnie dźwięk tego autka. I wbijajcie na odcinek, który się pojawił wczoraj z tym oto autkiem. Otwierany bagażnik. Wbijajcie, to zobaczycie, jak to wyglądało. I mam jeszcze takiego Mercedesa, yy, który będzie opis yy, pod filmem. To jest taki stary Mercedes i zrobimy wyścig. On też ma taki napęd.
I bus też. I, i jeszcze mam taką Hondę, ale ona nie ma napędu, ale fajnie by wyglądała, jakby była na tuningi jakieś nasze. Na przykład kolory zmieniane, ale aluski fajniutkie. Otwierają się drzwi. Płyta rozdzielcza, radio i tukiera Type R. Patrzcie, Honda in, Integra Type R. A tutaj jest jakiś kawałek. I to jest taka Honda od Willy. Willy to dobra marka zabawek, takich samochodziczków. I robimy dzisiaj wyścig aut. I może wam pokażę teraz ten wyścig. Widzimy się za chwilkę. Y, ustawiłem je sobie tylko i będą jechały przez taką długą linię. I najpierw je wezmę do przodu. Naciągamy. Trzy, cztery. Czekajcie. O nie. Trzy, cztery. Tylko jeden pojechał, czekajcie, powtórka. Dobra, już nastawiamy jakaś odległość i jazda. Tak, najpierw Volkswagen, a później Mercedes. Teraz runda finałowa. Dobra, runda finałowa. Trzy, cztery. Volkswagen górą. Volkswagen. Volkswagen był pierwszy. Widzieliście, udokumentowane. No to widzimy się w następnym odcinku i wbijajcie na mój drugi kanał bot jeden hulajnoga i na mojego TikToka i, i dostaniecie y, opismy, opisanie jakie to opowiem, napiszę wam nazwy, dobra? Dobra. Widzimy się w następnym odcineczku.